Cześć, witam Was serdecznie nad moim oczkiem. Troszkę popadało, nadają gorszą pogodę. Sytuacja u mnie z wodą wygląda następująco, nie ma jakiejś poprawy jakości wody po tych bakteriach. Ale co najciekawsze, naroiło mi się, słuchajcie, małych rybek. Nie wiem teraz, czy to są karasie, czy to są karpie. Generalnie widać po tych kolorowych rybkach, że są pełnołuskie. Jest sporo kolorowych rybek. No myślę, że to są karasie. Co bardzo mnie to niepokoi. Ale wpuszczając cztery sztuki kolorowe, trzeba było się z tym liczyć, że coś z tego może być. W każdym bądź razie jutro jadę sobie przywieźć małego szczupaczka do tego mojego zbiorniczka. Zapuszczę, ponieważ nie chcę mieć tutaj przedszkola żadnego. I tak jest przeludnienie, <laughs> znaczy przeludnienie, przerybienie u mnie tutaj, także tak podejrzewałem, że będzie z tymi karasiami taka sytuacja, ale liczyłem, że raczej się będą mnożyły jakieś kolorowe, a tu nie są kolorowe, aczkolwiek są też kolorowe, ale nie do końca. Także rano lecę nad taką rzeczkę sobie na bank, przywiozę szczupaczkę, bo jestem pewny, że tam złapię. Gdyby nie, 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 nie poszedł szczupaczek, to przywiozę może jakiegoś okonia. Miałem tutaj, słuchajcie, okonia jakiegoś, ale został wyłowiony, wypuszczony do sąsiada, do stawu. A sobie myślałem, a nie będzie potrzebny, nie będzie potrzebny. A teraz by się przydał. Ostatnio zauważyłem, że po tych bakteriach, nie? To na początku tak nie było widać, ale takie kule jakby jakiegoś, nie wiem, mułu czy czegoś takie wypływały na wierzch, wybierałem to wszystko.
Dzisiaj również, tam jeszcze były jakieś sytuacje. W przyszłym tygodniu kolejna porcja pójdzie bakterii. No sypię te bakterie, słuchajcie, bo nie chcę, nie chcę nawet wpuszczać odku-, odkurzacza tutaj, bo generalnie to kurczę przydałoby się odkurzyć. Zobaczyć, być może jest jakaś warstwa takiego osadu, czy tam mułu na dnie, ale aż bąblowało się. Z początku myślałem, że to ryby może tam sobie gdzieś tam coś tam oddychają, tak, pod wodą, ale nie, bo bąblowało, bąblowało i po chwili wypływały takie, że tak powiem, kule takie większe, kilogramowe być może, no nie wiem, jak wam to powiedzieć, objętościowo to naprawdę jak, jak pięść, dobra, dobra pięść jakiegoś tam, nie wiem, grubszego faceta. No i wyławiałem, wysy-, wywalałem to na zewnątrz. Także no tak to wygląda u mnie. Słuchajcie, no teraz tych małych rybek nie widać, bo jest, y, już, y, później. Nie ma tego słońca, nie widać, tak? Aczkolwiek. Ale są, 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 jest, jest. No widać czasami normalnie po trzydzieści, po dwadzieścia sztuk takie grupki pływają. Ale te to są petardy tutaj, o co jedzą teraz. Filtr nie chodzi, słuchajcie, pompka nie chodzi. Pompka niby sto dwadzieścia watów. A rachunek za prąd przyszedł jakieś półtorej stówy mniej. Jest zrobiony ten filtr. Koszt trzysta złotych miałem taki, nie spalił się silniczek, tylko jakiś tam moduł, który popychał tą taśmę w tym moim Screenmatiku. Ale nie załączyłem tego, nie załączam, bo dopóki nie pomyślę nad jakimś lepszą filtracją, to nie ma sensu tego włączać, bo widzę, że to nie ma sensu z tego względu, że sypie te bakterie, woda jest jak jest. Jest spoko. Nie jest to małe oczko. Tak jak niektórzy tam powiedzmy mają małe oczko, no fajnie, no zadbasz szybko, no ale jak tu jest ze sto tysięcy litrów, ciężko powiedzieć, także mówię, no czeka mnie tutaj spora przebudowa, już wam tam tryłem w poprzednich filmach, ale ruszę z tym w przyszłym roku. Na tą chwilę nie ma sensu, bo to trzeba zrobić tak, żeby naprawdę człowiek był mega zadowolony.
Frajda i tak jest. A i jeszcze coś wam powiem. Nie odpisuję na komentarze, naprawdę, kurczę, no nie mam czasu tam. Żona pracuje, synek ze mną, nie używam telefonu. Nie, nie chcę, żeby tam syn widział, że ja latam z telefonem, ponieważ dla mnie telefon to jest najgorsze chujostwo, jakie może być, przepraszam za wyrażenie. Także nie odpisywałem, może siądę któregoś dnia, coś wam tam odpiszę. Nie gniewajcie się, bo synuś lata. No rzuć rybką troszkę, Marcelku. Rzuć rybką troszkę, no. Rzuć, no. Haha. No. Także tak to wygląda u mnie. Sezon powoli się kończy. Napowietrzanie sobie włączyłem. Skoro nie używam filtra, to włączyłem pompkę sobie tutaj, niech sobie pryka powietrze. Także wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. To by było na tyle ode mnie na dziś. Fajnie, że jesteście, oglądacie moje filmy. Sub, subskrypcji przybywa. Dzięki za wszystko. Pozdro mordeczki.